Pompeje. Historia milosci, w tle starozytnego miasta. Zakazana milosc i wiszaca w powietrzu tragedia, a wrecz zaglada. Oni o tym nie wiedza. Nie przychodzi im do glowy, ze nie minie zbyt wiele czasu, a miejsce, gdzie zyja, gdzie snuja swoje marzenia i plany na przyszlosc, zniknie z powierzchni ziemi. To wszystko i wiele więcej zobaczymy w filmie Pompeje. Jest lato roku 79. Do Pompejów zmierza gladiator Milo, Kit Harington, zwany Celtem. Nad miastem góruje dobrze widoczny Wezuwiusz. Ale Milo nie zwraca na górę uwagi. Koncentruje się na tym, co go czeka. A jest to walka na śmierć i życie. Nikt nie wie, że nie upłynie wiele dni, kiedy taka walka stoczy w tym miejscu 20 tysięcy ludzi. Nieliczni wyjda z niej żywi. To bylo bogate miasto, liczace jakieś 20 tysięcy mieszkańców. Dobrze się w nim zylo kupcom, rzemieślnikom, a przede wszystkim rolnikom, bo gleba byla wyjątkowo urodzajna. Winnice, gaje oliwne, sady dawały obfity plon. Żyzna gleba byla wynikiem dawnych wybuchów Wezuwiusza. Wulkanu, który górował nad miastem. Ale od setek lat wulkan milczał. Aż nagle to się zmienilo. Wezuwiusz ozyl. To stalo się nagle, a jeśli nawet z wierzcholka wydobywal się jakiś dym, zapewne nikt nie zwracał na to uwagi. To, co bylo potem, znamy z relacji rzymskiego historyka, który mógł wszystko obserwować z bezpiecznej odległości, a także z relacji tych nielicznych, którzy byli na tyle daleko, że ocaleli. Był 24 sierpnia 79 roku. Nagle zrobilo się ciemno. Jakby ktoś zgasil lampę. To Wezuwiusz eksplodowal, wyrzucajac na 15 kilometrów goracy pumeks, gazy i popiół. Na miasto ruszyla lawina. Zanim dotarla, upłynęło kilka godzin. Najpierw zniszczyla blizej polozone miejscowości. Na ucieczkę bylo już za późno. Kto wcześniej nie wyjechał z miasta, ginął przysypany gorącym popiolem, uduszony trujacymi gazami. Miasto przestalo istnieć. W mieście, które czeka katastrofa, ale które jeszcze o tym nie wie, rozgrywa się historia milosna. Niewolnik, a zarazem gladiator Milo, Kit Harington, zwany Celtem, przybywa do miasta, by stoczyć walkę z Atticusem, innym gladiatorem. Walka miała się skończyć śmiercią jednego z nich.
Takie były rozrywki ówczesnego świata. Walkę organizuje zarządca Severus, Jared Harris. Zarządca miasta. Milo poznaje piękna Cassię, Emily Browning, i szybko się okazuje, że ci dwoje maja się ku sobie. Niestety, ma ona poslubić innego. Tym innym jest senator Corvus, Kiefer Sutherland. To człowiek, który przed laty przyczynił się do zaglady rodziny Celta i zniewolenia jego samego. Milo nie będzie miał lepszej okazji, by się teraz na minutę zemścić za wszystko, czego Corvus się dopuścił. W filmie zobaczymy nie tylko historię miłości, ale też obraz tego, jak ginie miasto. Jak w obliczu tej katastrofy zachowują się ludzie, jak próbują ocalić życie, jakie popełniają błędy. Od tego zdarzenia minęło prawie 2000 lat. Ludzie potrafią wyladować na księżycu. Ale wobec wulkanów są tak samo bezbronni jak wtedy. Jedyne, czym dysponują, to szybsze środki transportu. By w porę oddalić się i nie dać spalić żywcem. Tragiczny bilans wspinaczki na wulkan. Zginęło co najmniej 6 osób, wideo. NASA ostrzega, Sharknado właśnie się przebudzilo. Sobota, 21:35, TVP1.